W dzisiejszym odcinku pokażę, jak bez problemu spalić gałęzie pozostałe po ścięciu żywopłotu i nie narobić przy tym zbyt dużo dymu. Na początek bierzemy troszeczkę benzyny. Minimalnie kapelkę tutaj na środeczek. Troszeczkę na kijek. No, na początek jest fajnie, ale pojawia się coraz więcej dymu. I tu z pomocą przychodzi nam bardzo proste urządzenie. Odkurzacz do liści. I sprawa zamknięta.